Dzień dobry, dzień dobry. I dzisiaj jesteśmy znowu na pasiece. Ja już zrobiłem dzisiaj troszeczkę prac, jest około godziny 5 teraz, 17. Zrobiłem już troszeczkę prac na pasiece. Teraz po prostu przyszedłem przejść się i zobaczyć, jak się mają pszczółki. Co dzisiaj robiłem? Parę odkładów musiałem przenieść do normalnej wielkości ula. Z tego powodu, że coś źle powiem. Z tego powodu, że już były pełne, a że jadę za tydzień na urlop, to pewnie po powrocie byłyby już nawet i wyrojone. Karmimy odkłady. Większość z nich karmimy. To znaczy większość z nich karmimy, tutaj Wam pokażę, takimi wiaderkami. Ja już Wam kiedyś pokazywałem, jak to działa. Koreczek, tak? I tutaj na przykład mamy wiaderko. Wiaderko, dziurki w wiaderku i one tam się karmią. Oczywiście tutaj gdzieś są jakieś wycieki, pszczoły coś tam pobierają, ale nie ma problemów z rabunkami. Powiem Wam, że ja w ogóle problemów z rabunkami nie miałem jeszcze tak naprawdę. Jak jest jakiś problem, to zazwyczaj to był problem z osami, rabunków nie ma. Jak wybieram miód, no to wtedy też się robią troszeczkę cyrki, pszczoły lecą, ale nie mam tak, żeby pszczoły gdzieś wleciały mi do jakiegoś ula i go zrabowały. Tutaj na tej pasiece w tej chwili już są tylko i wyłącznie ule, które służą do produkcji odkładów i same odkłady. Tak naprawdę uli do produkcji odkładów też tutaj nie ma za wiele. Część z nich postawiłem na, żeby miały dwa gniazda po prostu, żeby można było jakby więcej wyprodukować z nich odkładów. Część z nich podkarmiam wiaderkami, a część z nich po prostu dostaje karmę w inny sposób i zaraz Wam pokażę. Nie wiem, czy kiedyś słyszeliście o czymś takim jak openfeeding. Już Wam pokazuję, o co chodzi. Karmię już je tak kilka dni. Powiem Wam, że świetnie to działa. Zaraz ktoś powie oczywiście, że choroby i tak dalej. Coś takiego robimy. Coś takiego. To powinno się przenieść mniej więcej 100 metrów od pasieki. Ja aż tyle nie przenosiłem.
Nie ma problemów, mówią, że będą rabunki i tak dalej. Nie jest wcale tak, jak dacie to w odpowiednim momencie. Ja to dałem już kilka dni temu, jak już się kończyła, jak już zaczynała się dziura pożytkowa, jeszcze się nie zaczęła, już się kończyło po prostu, kończyły się już rzepaki i tak dalej, to wtedy dałem im to. I na początku przylatywało po trochę pszczół i dosłownie chyba po 3 dniach dopiero ten boks zaczął się dosyć mocno wypełniać. Ja dzisiaj kupiłem kolejne dwa, żeby karmić, bo ogólnie takie pudło, takiej wielkości mniej więcej pudło, powinno być na mniej więcej 10-15 uli. Najlepiej na 10 uli, ale z tego powodu, że tutaj są prawie same odkłady i to jeszcze jednoramkowe, no teraz już są na więcej ramkach, to na razie dałem jeden boks. Tutaj przygotowałem dwa kolejne. Wiercicie taką dziurę, takie dziury z boków. Dzisiaj kupiliśmy kolejne dwa i po prostu tutaj zalewacie około, wejdzie tutaj, jeden z nich ma 150 litrów. Zalewacie to syropem. Ja daję parę desek, daję też ten chyba keramzyt to się nazywa, nie? Coś takiego, te kamyczki, sypię ich bardzo dużo. Teraz nie otworzę Wam tego boksa, bo nie chcę, żeby, wiecie, te pszczoły się topiły, żeby coś się działo. Mogę je pozgniatać i zamykając to z powrotem. Wieczorem mogę Wam pokazać, jak wygląda takie coś. Ale generalnie to chcę mieć 3 takie pudła na pasiece, na tej pasiece, tylko na tej pasiece. Bo jest to najszybszy sposób na karmienie. I powiem Wam, że widać, że w ulach przybywa. Naprawdę jest bardzo, ale to bardzo dużo już tego syropu. Będę to używał tylko na tej pasiece i teraz tylko, dlaczego będę tego używał tylko na tej pasiece? Z tego powodu, że tutaj jest bardzo dużo odkładów. Tutaj w tej chwili jest, nie wiem, z 250 chyba odkładów, może i nawet coś po 300, nie liczyłem tego bardzo dawno, ale tak powiedzmy, że coś koło tego. I teraz ile pracy by mnie kosztowało, żeby na każdy odkład założyć wiaderko? No bardzo dużo. Na niektóre pozakładałem, bo one wymagały, jeszcze zanim kupiłem te pudła, one wymagały już interwencji podkarmiania, bo po prostu miałyby dosyć mało pokarmu. A dzisiaj zaglądałem do takich słabych odkładów i przyniosły. Przyniosły i to bardzo dużo. Kapie z ramek. Ramki się porobiły ciężkie. One mniej więcej wybierają około 100 litrów syropu dziennie. Ja chcę teraz, mówię, położyć takie 3 skrzynie. Te skrzynie będą w tamtym kierunku, bo teraz dałem to troszeczkę w kijowym kierunku, bo w kierunku swojego domu. To trochę ich tam lata koło domu. Ale bardzo dobrze to działa. Widać, że pszczoły pracują, że noszą.
I naprawdę to polecam. I teraz tak, dałem to tutaj na tą pasiekę, bo jakbym się bawić teraz z wiaderkami na każdym odkładzie, to by mi to zajęło bardzo dużo pracy. Ja chcę tego użyć prawdopodobnie tylko do tej czerwcowej tutaj w Anglii dziury pożytkowej, bo mamy tutaj w czerwcu kompletnie, kompletnie nic nie mamy przez różnie, zależy tam, czasami tydzień, czasami dwa, czasami trzy. I to ma tylko spowodować takie poczucie tego, że zbierają jakiś nektar i powiem Wam, że naprawdę od razu widać, że ramki są już, wiecie, zabielone, pszczoły odciągają, zalewają, matki zaczynają czerwić, jajeczek więcej nasianych jest, naprawdę wygląda taki ul o wiele żywiej. Jak zaglądałem przed tym karmieniem, to wiadomo, było trochę sucho na ramkach, się robiło już sucho, już po prostu, wiecie, gdzieś tam odsklepiały swoje zapasy. A teraz dzięki tej metodzie wszystkie ule czepią sobie tyle tego syropu, ile potrzebują. Na innych pasiekach tego nie będę stosował. Po pierwsze, bo tam mam rodziny produkcyjne na miód, no to tam wiadomo, z jakich przyczyn nie będę czegoś takiego robił. A na pasiekach, gdzie też mam odkłady, nie będę tego robił, bo nie mam aż tak dużo odkładów i nie za bardzo się to opłaca. No, jak gdzieś jest na przykład 30-40 odkładów, to można spokojnie dać te wiadereczka, ale gdzieś, gdzie jest na przykład powiedzmy 300 takich odkładów, to nawet jak przylecą mi jakieś pszczoły z jakiejś sąsiedniej pasieki coś tam podjedzą, chociaż tutaj nie ma praktycznie pszczół nigdzie. Najbliższe ule są, o których wiem, bo wiadomo, są jeszcze pewnie jakieś dzikie pszczoły, ale najbliższe pszczoły ule są gdzieś jakieś 3 km ode mnie. Mogą w jakiejś tam ilości przylecieć, ale niekoniecznie. I teraz nawet jak te dzikie gdzieś tam pszczoły zabiorą mi z 50 kg cukru, to i tak opłaca mi się oddać te 50 kg cukru, niech one sobie to wezmą, ale mi to zaoszczędzi bardzo, bardzo, ale to bardzo dużo pracy. I dlatego zdecydowałem się na tą metodę. Naprawdę widzę, co się dzieje i to wygląda świetnie. I ktoś powie, że teraz choroby i nie choroby. I tak i nie, no jeżeli macie choroby, no to tak, no to nie ma co ryzykować. Ale jeżeli wiecie, że nie macie chorób, to tego nie robimy. To robimy. Teraz tak, widzicie, tutaj te pszczoły się kotłują, bo tutaj są jakieś, te wiaderka są gdzieś nieszczelne po bokach i te pszczoły się kotłują. Ja przez poprzednie lata karmiłem właśnie takimi wiaderkami. I te pszczoły zawsze się kotłowały, czyli to też było tak jakby takie otwarte karmienie pszczół. I nie było żadnych problemów, tak więc myślę, że w tym przypadku też nie będzie problemów. Znam też ludzi, którzy tak robią, no i działa to bardzo, ale to bardzo dobrze, bo jak zalejecie tym pszczołom karmę do ula, dacie im na górę, no to wiadomo, one ruszą i tak dalej, ale to nie jest to samo, jak one przynoszą sobie to przez wylotek. To je o wiele, wiele bardziej pobudza.
I to naprawdę widać. Dzisiaj byłem zdziwiony, bo robiłem przeglądy na tutaj w tych wszystkich ulikach i byłem zdziwiony, bo było sucho wcześniej. Dzisiaj zaglądam, a tam coś już jest. Tutaj akurat one też ciasto miały, nie wiem, czy widzicie, się błyszczy. To jest odkład jednoramkowy. Nie wiem, czy widzicie tam gdzieś błyszczące się. Od razu ruszyły, odbudowywują, zalewają i wygląda to, jakby naprawdę był duży pożytek. Teraz dzisiaj byłem na pasiece, która jest oddalona od tej jakieś 5 km może. Tam też mam odkłady, no i co? No i sucho, jutro muszę jechać i założyć właśnie wiaderka. Z tego powodu, że jest dość blisko nas, to pożytki są takie same. I właśnie tam już jest całkowicie dziura. Dziura, zaczynają kwitnąć jarzyny i za chwilę pewnie ta dziura się skończy. I to szybciej niż zwykle, ale jest dziura. Ja im tych pojemników zaleję jeszcze teraz 3, takie 3 pojemniki, podejrzewam, że starczą mi na około 2 dni i potem koniec. Czyli teraz zalałem im ten zbiornik. One wypiły już tam mniej więcej 200 ponad litrów, tam można powiedzieć, że 300. Nie, 300 nie można powiedzieć, bo ma 150 litrów zbiornik, a ja go nie zalewam do pełna z powodu, że są te dziurki. No ale powiedzmy dobra, że wypiły te 200 litrów syropu, to jest syrop 1 do 1, taki dosyć rzadki. Więc 200 litrów na te wszystkie ule to też nie za dużo. I oczywiście wiadomo, jedne wezmą więcej, drugie mniej, bo to odkłady jednoramkowe i gdzieś tam jakieś większe już są, no to one sobie przyniosą więcej tej pszczoły może latać. Ale i tak jestem z tego zadowolony, jak to wygląda. I tak, ten zbiornik został zalany wczoraj wieczorem. On do wieczora będzie pusty i to całkowicie pusty, tak całkowicie suchy. Teraz pewnie się spytacie, że są jakieś martwe pszczoły. Tak, są jakieś martwe pszczoły, ale nie ma to jakiejś tam takiej dużej ilości. Tam jest ogólnie ciemno i te pszczoły się nie widzą, przez to też się nie próbują wybić. I tak naprawdę to bardziej znajdziecie jakieś takie pomoczone pszczoły niż martwe. I postaram się Wam coś nagrać w jakimś kolejnym odcinku i pokazać, co jest, jak to wygląda po takim całym dniu zbiorów. Ale patrzcie, jak one latają. Pięknie.
Widzicie, gdzieś tam jak wychodzą jakieś pszczoły, to wychodzą mokre i od razu pszczoły to oblizują. Już naprawdę zostało niewiele. To było praktycznie dotąd. Pod sam korek wcześniej. A tam już widzę, że ja Wam tak powiem, bo przez dziurkę to widzę, jest gdzieś dotąd, czyli już końcówka. Przez najbliższe 2-3 godziny zostanie to wybrane. Później przerwa. Zaleję 3 te zbiorniki, bo mam 3, ten jest z małą dziurką, więc ten mi służy do mieszania. Do tej tam gdzie wiaderka podaję, to po prostu w tym mieszam. Jeszcze nie mieszam w moim zbiorniku z tym z pistoletem, bo czekam na pompę, która będzie mi to mieszała. Pokażę Wam w ogóle, jak ta pompa działa, jak to wszystko wygląda. Ale tak to wygląda. Pszczółki idą pięknie i naprawdę nie ma. Myślałem, że będzie duża, też dlatego się troszeczkę bałem, że będzie większa ilość martwych pszczół, ale jak dobrze dacie dużo desek, dacie dużo tych kamyczków, to te pszczoły sobie na tym siadają i bardzo, bardzo sprytnie to pobierają. Nie ma jakichś problemów. Tutaj nawet widać na drzewku jakieś, widzicie, czyszczące się pszczoły. Takie, które wyleciały i się po prostu fajdoliły, ale tutaj, nie wiem, czy wy to widzicie, widać taki tunel latających pszczół. I tak, zalecają to umieścić właśnie 100-150 metrów od pasieki. Tu jest mniej i możecie to postawić bliżej, tylko wtedy właśnie jeżeli zrobicie to jeszcze przed końcem tego nektarowania jakiejś rośliny w waszym terenie, bo jeżeli zrobicie na początku, to naprawdę będzie Saigon, a tak to one sobie po prostu powoli tutaj przylatują. One jeszcze i tak mają jakiś nektar w przyrodzie, nie ma tak, że tutaj nie ma wszystkich pszczół z pasieki oczywiście. I teraz następny plan jest taki, że przenosimy to pudło na tamtą stronę. Chcę je poustawiać na palecie, wezmę JCB, po prostu wypełnię je, wtedy to będzie jakieś 300 parę litrów i zawieziemy to gdzieś tam na wał z tamtej strony. Fakt, że trochę je pomylę, bo teraz dałem im tu, później dam im tam, ale tutaj akurat nie był najlepszy pomysł. Nie lata ich, tak naprawdę i nie lata ich wiele koło tego, koło domu, ale coś tam lata, a nie chcę, żeby latały. Tak to wygląda. Bardzo świetna metoda. Wiem, że to gdzieś w Kanadzie robią i tak dalej.
Szczególnie jak już te pszczoły się nauczą pobierać, to powiem Wam, że przez te dziurki perfekcyjnie wpadają i wystrzeliwują. Więc zapełnię te 3 pudła jeszcze przed wjazdem do Polski. One je opustoszą tam, mówię tak około, myślę, że 2 dni. I to wystarczy. I później powinna zacząć się już jarzyna w czerwcu, no i później gdzieś tam pod koniec czerwca lipa. No lipa w tym roku może nawet być wcześniej, ale wtedy już nie będzie trzeba ich podkarmiać. Nie wiem, czy będę używał tej metody do podkarmiania takiego na zimę, ale do tego przerywnika w trakcie sezonu, który u nas właśnie wypada w czerwcu w Wielkiej Brytanii, w większości przynajmniej miejsc, nie wszędzie, to jest to taki idealny moment, żeby dać im takiego strzała. Dobra, kończę odcinek. Dajcie znać, co o tym myślicie. Wiem, że część z Was się pewnie oburzy, że choroby i tak dalej, ale zapewniam Was, że nie. I zobaczycie to na pewno w przyszłych odcinkach. Jest to naprawdę świetny sposób na pobudzenie pszczół. Jeżeli nie macie dziury pożytkowej, nie ma w ogóle sensu czegoś takiego robić, ale jeżeli macie dziurę pożytkową i bardzo dużo uli, to jak najbardziej. Dobra, zostawcie jakiegoś subika. Do kolejnego odcinka. Cześć.